Nikt nie planuje zagłady. Nigdy nie prosiłem się o tą nieopadającą mgłę, choroby i rozkład, jaką przynosi. Nie stanowiła zagrożenia. Na początku, jak zwykła poświata na tle świeżego poranka, przynosząc rosę na roślinność i na leśne bestie, ale z czasem zmieniła się w coś, a szepty zamieniały się w pomruki. Jedzenie zgniłe, zwierzęta martwe, woda zatruta. Z mrocznego wstępniaka przejdziemy do uroczego, no hej, takie coś pan Moro z Discorda wrzucił i to jest zajebiste, powiadam wam. Kiedyś mówiłem o tym, że może, nie wiem, nazwać swoje filmy jakoś brodatym okiem albo coś takiego, no i wyszło takie coś. Dzisiaj trzeba z rozkazu prawa growego podejść do City Buildera, ale nie byle jakiego, bo z jednej strony jego obiecania tego, co będzie w kolejnych wersjach, są naprawdę duże. Z drugiej strony w momencie wrzucenia tego filmu możecie pacnąć sobie na Steamie prośbę o dostęp do prologu, aka alfy, aka bety tej gry i spróbować sobie w to coś zagrać. Ale apeluję o jedno, ten tytuł traktujmy jako wersję beta, nie wczesny dostęp, a wersję, jaka pojawia się po prostu do testów przed wydaniem oficjalnego demka nawet i przed wejściem do wczesnego dostępu. Może zabrzmieć jak jakiś straszny wylew? No cóż, Thrive ma być city builderem na nieco większą skalę, również oferującym już teraz w tej becie tryb sieciowy. Zluzujmy więc wory brodatego czepialstwa i damy tej produkcji przede wszystkim jej opis, a nie będziemy oskarżać ją o jakieś jeszcze placeholdery, brakujące tekstury czy niedokładny interfejs. Czepimy się rzeczy, jakie tylko i wyłącznie umyślnie zaprojektowano już z góry źle w tej wersji gry, ale oczywiście bez wielkiej przesady. Gry oparte o budowanie miast mają na moim paskudnym kanalisku no dość wysoki priorytet. Autorzy ze studia Zugalu, chyba z Niemiec, ostrzegają nas, że beta ma pozwolić tutaj wypieścić im grę przed demkiem oraz tłumaczenia na inne języki w grze są na razie generowane autotłumaczem. Niestety sad Pepe, bo nawet polskiego z Google Translate tutaj nie ma. Interfejs może mieć tutaj różne placeholdery, akt pierwszy tej gry, czyli powiedzmy fabularny, tylko zawiera początek oraz wydarzenia losowe, tak samo rozwój naszego miasta oraz jakby klas, cokolwiek to będzie. Robi się tutaj trochę ciekawiej, jest limitowany do pierwszego aktu. Zmieni się też różnorodność terenu oraz cały system walki. Tak, będzie to citybuilder z jakimiś klasami i z walką jeszcze z multiplayer? No, Thrive właśnie znaczy rozkwit. Może kto wie, może ta gra będzie rozkwitem dla gatunku. Grać, co ważne, w tej wersji możemy do woli, nawet jak pojawi się filmik dziękujący nam za koniec gry i treści po prostu dalej już jakby nie ma, możemy to pominąć i grać sobie dalej do limitu treści w grze oczywiście. Wybieramy prowincję, w jakiej chcemy grać. Tutaj w becie nie ma to żadnego znaczenia, jeżeli chodzi o bazowe statystyki, ale tak, każda z prowincji To jakby inny teren, inne miejsce startu gry, też inne połączenie drogowe, czy na przykład mosty na rzekach. I gdyby ktoś pytał, nie, nie da się zrobić prowincji do wszystkiego. Dlaczego? O tym za chwilę, o tworzeniu kolejnych swoich e, osad. Niestety autorzy Thrive robią coś, co dla wielu autorów gier citybuilder w tak zwanej alfie, no jest charakterystyczne. Mamy na ekranie cały czas informację, jak obsługiwać kamerę. Mimo że spędziliśmy tutaj już piętnaście godzin gry, ja poświęciłem się dla was niemiłosiernie i zasłoniłem te napisy o sterowaniu kamery, no po prostu <laughs> swoją własną paskudnością. Rozpoczynamy przygodę od zbudowania nowej wsi. I samouczek w Thrive, mimo że to dopiero prolog i alfa, jest naprawdę fajnie, solidnie wykonany, daje nam dużo swobody i pozwala bawić się tak jak chcemy, nie trzymając nas za siurka i nakazując wykonywać nim konkretne ruchy. Budujemy więc pierwszy magazyn, stawiamy punkty zbior- zbiórki drewna oraz kamienia, a także każemy zbudować pierwsze domy. Niekiedy fajnie elementy tutaj quality of life działają takie trochę przemyślone. Na przykład jak budynek jest skonstruowany, to zamiast liczby ile brakuje surowców albo ile potrzeba, mamy liczbę zgromadzonych i taki zielony pasek wskazujący poziom napełnienia przed rozpoczęciem konstrukcji. Pozwala nam to łatwo zauważyć, ile jeszcze tych surowców potrzeba. Docenić też można to, że budynki konstruując się mają dość szczegółowe animacje, na przykład studnia, no kamień po kamieniu powstaje, budynki składane są z belek, strzechy albo tam na przykład z dachówek. Ładnie to wygląda. W wersji prolog jeszcze nie działają systemy mogące w jakiś sposób zabić naszych mieszkańców, przynajmniej na początku, więc zwykli mieszkańcy, nawet jak na start nie dostaną żreć, no to źli jakoś bardzo super nie są. System Thrive działa na tej samej bazie jak większość gier citybuilder, czyli mamy warstwy społeczne wymagające różnych rzeczy do zaspokojenia ich potrzeb, by byli szczęśliwi i chcieli sprowadzać do wioski kolejnych mieszkańców, aka rozmnażać się, a potem miasta, no, pozwalające nam tworzyć kolejne jakby osady. Muszą więc mieć, mieć gdzie żyć, co zjeść, wodę do picia, opał do ogrzania chaty oraz w co też siurka ubrać, czyli po prostu bazowe ubrania. Rolnicy nie są bardzo wymagający, później robotnicy już owszem zaczynają chcieć więcej rzeczy, ale też mogą pracować w innych miejscach. Ciekawie wygląda to, że na przykład spichlerz daje nam pole, wokół którego możemy posadzić wiele rodzajów pól uprawnych, od roślinek, jak i, jakie po prostu służą nam do robienia leków, przez jabłka, jutę, zbożę czy len. Z początku warto uważać na to, żeby dobrze balansować tymi pracownikami, czyli postawimy duże pole jabłuszek, a tu się okazuje, że no, nie ma innych ludzi do roboty odwalać, na przykład przy wydobywaniu wody, tak? Więc tutaj trzeba to zbalansować, żeby ci ludzie, mieszkańcy naszej wioski zaczęli się po prostu namnażać. Musimy tak zbalansować, by zaspokoić potrzeby pierwszych wioskowych mieszkańców i wtedy zacznie ich przybywać więcej, więcej, więcej będzie rąk do pracy.
Nie ma nic nietypowego w tym, jak nasi mieszkańcy przybywają lub odchodzą z tej wioski, ale to wymaga trochę pracy. Odchodzą i pojawiają się zdecydowanie za szybko. Wystarczy, że w jakiś sposób zniknie nam budynek dostarczania na przykład żywności, a tu nagle mamy sru minus dwudziestu wieśniaków. Odbudujemy ten budynek, sru, po jednej sekundzie mamy plus dwudziestu wieśniaków. Zasięgi też są tutaj do zaorania. To wysłałem w feedbacku do autorów, czyli jak stawiamy domek, to by się zbudował ten domek, musi być on w zasięgu jakiegokolwiek magazynu. Magazyny jakby mają full surowców z całej wioski i one po prostu mają swoje zasięgi, niestety krytycznie małe. Jeżeli budujemy poza zasięgiem magazynu, to niestety budynek się nie buduje. I mocno doceniam, że autorzy jasno dali na Discordzie znać, że moja lista tam kilkunastu rzeczy do zaorania to właśnie feedback, jakiego chcieli. Lajkaczek dla nich taki moralno-growy jest, że przeglądają to, co ludzie im wypisują. Okej, cechy jakie mogą ten tytuł zmienić w coś fajnego w przyszłości, chociaż już zarys tych mechanik mamy dostępny w prologu, to będzie citybuilder zmieszany z R T S-em trochę. Dlaczego tak? Bo na mapie poza tymi, no, naszymi mieszkańcami, powiedzmy naszymi wioskami, mogą być też inni gracze, łącznie do czterech osób, ale mamy też mniejsze i większe prowincje, które możemy właśnie przejąć lub podbić, a także wsie N P C, z jakimi możemy nawiązywać relacje. Tak można budować armię. Tak będzie system budowania murów obronnych. Już jest w tej wersji beta. Tak, będą bitki, będą wojny. W grze typowo o budowaniu miast. Gra zmusi nas w pewnym momencie do tego, by założyć swoją kolonię, aka prowincję, tworzymy karawanę, wypełniamy ją surowcami i wieśniakami, najlepiej zrobić to automatycznie, a następnie wysyłamy do innej części świata. Samouczek jest tak długi, że w sumie w tej wersji się praktycznie nie kończy. W prologu oczywiście, bo roboty tutaj mamy zaskakująco dużo, jeżeli chodzi o to, co możemy robić w tej wersji beta alfa. Myślę, że minimum na trzy cztery godziny gry. To bardzo nieźle jak na wersję testową. Osobne osady w stosunku do naszego miasta rządzą się tymi samymi prawami, a z czasem gra nauczy nas, jak robić karawany dostarczające na przykład surowce lub produkty, jakich prowincja nie może produkować. I tu przykład, ja wybrałem sobie drugą wioskę, a w, w jakiej nie mogłem na przykład sadzić roślin do leków, za to właśnie było zboże, a w pierwszej wiosce nie ma. I taka jest część mechaniki też samouczkowej. Jeżeli ktoś z was odpali sobie tę wersję prologową, polecam budować domy i miejsca pracy w różnych oddalonych od siebie o kilka pól osiedlach. Dlaczego tak? Gra wymaga jeszcze trochę poprawek, na przykład w kwestii pożarów. Te przenoszą się niezwykle szybko i czasami są nie do ugaszenia. Autorzy dali znać, że pracują właśnie nad budynkiem, jaki widzimy w grze, czyli straży pożarnej, ale w tej wersji z ósmego grudnia jeszcze tego nie ma. Oby jak najszybciej było i oby jeszcze w czasie tego playtestu, bo to jest ekstremalnie potrzebne. Do Thrive podchodziłem trzykrotnie w tej wersji. Niestety jest coś, co mnie za każdym razem odbijało. Jak spróbowałem Zrobić wioskę pomijając błędy w pierwszym podejściu, to w drugim podejściu spotykałem kolejne błędy, które musiałem poprawiać w trzecim podejściu. I tego zwalić na betę się niestety nie da. Z- zasięgowość budynków zabiła mi całą frajdę z tej gry. Ja wiem, że to beta, ale to jest założenie, którego już w becie być nie powinno z góry i oznacza to mechanikę nie niedopieszczoną, a zrobioną niestety umyślnie źle. Gdy całe miasto pęka w szwach od ilości drewna opałowego, ale sąsiad cztery domki dalej wrzeszczy i protestuje na brak drewna opałowego, bo on nie ma zakładu pracy, jakie te drewno opałowe produkuje obok siebie, mimo że właśnie ma magazyn pełen drewna opałowego. Cyrkulacja ognia, jeżeli chodzi o pożarów, też wymaga już teraz poprawki, nie dlatego, że jest to beta. Bywa, że miałem pożar, jaki dosłownie cyrkulował dookoła po wiosce. Bo nim jeden został ugaszony, to wybuchały dwa kolejne obok i tak w kółko. I taka karuzela przez dwie godziny zabawy z tym tytułem. Niestety, też nie można zwalić na betę idiotyzmu, w którym budynki i drogi usuwamy nie narzędziem, jakie usuwa konkretny budynek lub pole, wiecie, na siatce współrzędnych, a musimy zaznaczyć takim narzędziem jakby trójwymiarowy obszar i gra może zdecyduje, że jednak coś tam usunie, a może jednak nie. Ale to poszło w feedbacku ode mnie i może się poprawi. Oznacza to, że spora część wioski no, <laughs> pracowała na przykład w magazynach, tak? Skoro te magazyny mają konkretne małe zasięgi, o bardzo małym zasięgu działania i nie można było ich powiększyć, więc naprawdę z piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia pięć procent mieszkańców pracowało w magazynach. Po trzech próbach każde z moich miast z koloniami wywaliło się z powodu albo pożarów, albo choroby, z jakimi nie dało się walczyć. Tutaj zasugerowałem autorom zerknięcie do Kingdoms Reborn, gdzie mamy dwa rodzaje leków, jeden mocny i jeden słaby, by już we wczesnej fazie gry można było się uchronić przed chorobami, epidemiami, mając bardzo dużo zwykłych, prostych maści leczących, które schodziłyby setkami, ale które dopiero za pomocą szpitala miałyby dużo silniejszy wpływ. Tutaj autorzy odpowiedzieli, że szpital no, jest w trakcie prac, poprawek. Wysyłając feedback autorom, zaznaczyłem to, co w masie innych city builderów, żeby nie dodawali animacji, jakich nikt nie chce i nikt nie potrzebuje. Czyli efekt wstrząsu okna, gdy otwieramy jakiś budynek po prawej stronie interfejsu. Nie jest to nikomu potrzebne, a drażni niesamowicie. Technicznie też szybkich poprawek wymaga zużycie ramu i G P U trzy tysiące osiemdziesiąt Ti w stan plazmy, a RAM użyty niemal w dziewięćdziesięciu pięciu procentach z trzydziestu dwóch giga. Był to ostry śmiech, gdy widać było takie budż-, budżetowe grafiki, czyli wiecie, w tle nagle znikają nam drzewa, nie że powoli się despawnują, czy zanikają, czy jest jakaś animacja, nie, po prostu wszystko w tle instant znika albo instant się pojawia, a gra i tak rżnie do dwudziestu sześciu giga zajętego ramu. Nie z czasem, tylko po prostu od razu. Już w menu głównym. To beta przed wczesnym dostępem. To, co może być ciekawe, to fabuła. Pojawiają się rozmowy z naprawdę ładnie wykonanymi, fajnymi postaciami, mającymi różne swoje charaktery. My możemy w tych dialogach wybrać różne opcje prowadzące do różnych możliwości, różnych zakończeń, a także uzyskania różnych podobno w przyszłości ulepszeń budynków. Thrive ma dawać nam opcje i decyzje, jak będziemy prowadzić nasze królestwo. Albo będzie to tyrania łatwa do osiągnięcia, bazowana nawet na niewolnictwie, bo takie są animacje budynków, że gdzieś tam jakiś strażnik smaga takim, wiecie, batem jakiś, nie, jakichś niewolników, którzy coś tam robią, ale trudna do kontrolowania, ponoć. Albo będzie to państwo ludzi wolnych, których trudniej będzie zaspokoić, by w pełni byli wydajni, szczęśliwi. No trailery ukazują nam tutaj różne budynki, właśnie w zależności od kierunku cywilizacji. Finalnie, to jest beta. Są rzeczy, jakie trzeba zrobić natychmiast, nim ludzie tę betę zaczną jechać. To przede wszystkim karuzela spierdolenia z pożarami, gdy jeden gasimy, to drugi się pojawia, a także szybkość gry, czyli mm, ładowanie karawany, budowanie obiektów. Trwa to po prostu bardzo długo, a w międzyczasie nie ma co w tej grze za bardzo robić i nie ma czym się zająć. Po prostu patrzymy w ekran, żeby osiągnąć jakiś efekt, który sobie założyliśmy. Thrive daje bardzo fajne i bardzo pozytywne nadzieje, bo już beta jest bogata. Ja spędziłem tutaj jakieś sześć siedem godzin w trzech podejściach i po wywaleniu gry po drugim podejściu, bo pierwsze podejście przegrało przez pożary, drugie podejście przegrało przez choroby, to jednak zainstalowałem raz jeszcze i spróbowałem jeszcze raz do tego podejść, próbując trochę walczyć z tą grą jej własnymi mechanikami, czyli osiedla i budynki produkcyjne były oddzielone, by na przykład te pożary się nie rozchodziły jak głupie i to działało. Beta wyszła trochę za wcześnie, bo jest na razie na start ósmego grudnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku nie bardzo grywalna, gdy z czasem sztuczna inteligencja też dostaje wylewu, budynki się na przykład przestają budować, więc więcej budynków płonie niż chce się odbudować, a karawany nie chcą się za bardzo zapełniać lub zajmuje im to wieki. Ta mechanika dość ważna na tą betę nie została niestety przetestowana, bo budowanie kolejnych osad poza główną no jest pełne błędów. Mimo to, to może być naprawdę ciekawy tytuł, gdy mamy tu multiplayer, możliwość walki armiami, również z użyciem maszyn oblężniczych, budowanie murów według trailerów. Niestety w moim wypadku, przypadku Thrive w tej wersji no, z ósmego grudnia jest niegrywalny, ale to się może zmienić i oby już pierwsze demko przed premierą było lepsze. Tak czy srak, warto obserwować, bo jeżeli ten plan z tym przeskakiwaniem między miastami, budowaniem prowincji, dodatkowych osad, bez ładowania oraz system walki pomiędzy tym wszystkim się pojawi, będzie to bardzo ciekawa gierka do przetestowania w przyszłości. Na koniec klasyczna scenka podziękowalna płatnym subskrybentom. Niektórzy pytają o The Day Before. Nie. Po prostu nie. Jeżeli autorzy wyślą wersję prasową to do testów, to wtedy tak. Kupić tak tęgiego skamu, gdzie główne miasto wykonane jest z gotowych asetów kupionych w sieci za grosze, nie mam zamiaru. Zamiast tego kupska do grania mam wciąż Baldura, którego chcę skończyć, oraz Blood West, który planuje lada moment w formie już nieco większej recki. To dużo ciekawsza gierka niż użeranie się z jakimś skamem. Tyle.